Do końca sezonu lubelskim futsalistom pozostały zaledwie trzy mecze, a jak dotąd radzili sobie nasi akademicy? O tym w kolejnym odcinku magazynu w świetle Luxiony. Maja Matyjaszek, zapraszam. W szesnastej serii gier Luxiona A Z S U M C S Lublin zremisowała z zamykającym stawkę zespołem Koman Kobierzyce.
Faworytem tego spotkania byli gospodarze, którzy rozpoczęli dziką szarżę od samego początku. Już w czwartej minucie bramkę na jeden do zera zdobył Marcin Ostrowski, ale po minucie skutecznie odpowiedzieli przyjezdni, dokładając później jeszcze jedno trafienie. To zadziałało na akademików jak płachta na byka. Nie pozostali dłużni, a wyrównał Cezary Pęcak. Zielono-biali mieli parę okazji, ale groźne kontry nie kończyły się upragnioną bramką. W drugiej połowie obie drużyny zwolniły tempa, a wynik dwa do dwóch nie uległ już zmianie.
Dwa tygodnie później Dziki także zremisowały, tym razem na trudnym terenie, bo w Gliwicach z tamtejszą Sośnicą.
Po meczu z drużyną ze strefy spadku przyszedł czas na przeciwnika ze ścisłej czołówki. Mecz był bardzo wyrównany i każda ze stron miała swoje szanse. Ekipa z Gliwic postawiła na mocne strzały z dystansu i grę na ścianę. Z kolei Dziki podeszły do wyzwania grając kombinacyjnie, ale niestety zmarnowały sporo sytuacji sam na sam. Dziki dobrze radziły sobie w kreowaniu ofensywnych akcji, ale zabrakło skuteczności. To bardzo cenny punkt, ale z drugiej strony Dziki czuły spory niedosyt.
Po dwóch remisach przyszedł czas na zwycięstwo. Luxiona pokonała Silesię Boks Siemianowice Śląskie dwa do jednego.
W starciu z F C Silesią Box Siemianowice Śląskie rywale Luxiony postawili od początku spotkania twarde warunki na parkiecie, co przełożyło się na intensywną, ale i wyrównaną walkę. Nie pomagała niewielka hala, do której z kolei byli przyzwyczajeni gospodarze i czuli się w niej pewnie. Oba zespoły nie zdołały w pełni wykorzystać swoich szans na zdobycie cennych bramek. Piłka po strzałach miejscowych często lądowała na słupkach lub poprzeczce, za to Dziki miały problem z ostatnimi podaniami i wykończeniem akcji. Sytuację ratował Adrian Parzyszek, który świetnie zaprezentował się między słupkami. Dzięki dubletowi Jakuba Wankiewicza ostatecznie Luxiona przywiozła do Lublina cenne trzy punkty.
W zaległym meczu osiemnastej kolejki, przełożonym z powodu sytuacji na Ukrainie, Dziki stanęły oko w oko w hali Globus z wymagającym liderem B S F M A B J Bochnią.
Wiadomo było, że spotkanie będzie bardzo trudnym sprawdzianem. Faworytami spotkania byli z pewnością przyjezdni.
Wiadomo było, że ten mecz będzie bardzo, bardzo ciężki. Liczyliśmy, że może nam się uda, że jest to na tygodniu mecz, że, że gdzieś tam liczyliśmy na jakieś sprzyjające warunki, na to, że mieliśmy troszkę więcej czasu może do przygotowania. No ale no, no też no nie można, nie można tutaj chłopakom zarzucać, że, że, że nie chcieli.
Bochnia szybko rzuciła się do ataku, a na efekty nie trzeba było długo czekać. Wyszła na prowadzenie i dalej szła po swoje. W obliczu takiego obrotu spraw Dziki zmobilizowały się i zmieniły nastawienie do gry. Te zmiany przyniosły skutek, bo w rezultacie akademicy strzelili dwie bramki.
Na swoje konto trafienia dopisali Cezary Pęcak i trener Łukasz Mietlicki. Widać było, że Dziki chciały zostawić całe serca na boisku i wywalczyć jak najlepszy rezultat. Jednak w drugiej odsłonie Bochnia postawiła bardzo twarde warunki. Lider zbudował przewagę i kontrolował większość spotkania, ale mimo to Luxiona też miała swoje szanse i nie można było jej odmówić chęci do walki i zaangażowania. Niestety to spotkanie do końca układało się po myśli gości.
Myślę, że indywidualnie zawiedliśmy i jako zespół, prawda? Gdzieś tam wszyscy, można powiedzieć, że w ten sam sposób zawinili, bo nikogo bym nie wyróżnił mega na minus, po prostu jako zespół dzisiaj zagraliśmy źle. Bochnia była dwa levele wyżej dzisiaj od nas i, i, i przegrywamy bardzo wysoko.
Szansę na rehabilitację Luxiona będzie miała już w tę niedzielę, kiedy podejmie G K S Tychy.
Myślę, że wygramy ten mecz po prostu. Na analizę jeszcze przyjdzie czas, dopiero mecz jest po Bochni, także e, musimy jeszcze tam popatrzeć e, ich ostatnie dwa trzy mecze i, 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 będę, e, i będziemy pod ten zespół się ustawiać.
Początek tego spotkania zaplanowany jest o godzinie dziewiętnastej w hali pierwszego L O na ulicy Okulickiego w Świdniku.
Rzućmy okiem na zestawienie wyników ostatniej serii Grupy Południowej.
Luxiona A Z S U M C S Lublin wywiozła z Siemianowic Śląskich komplet punktów. Swoje spotkania wygrała także Sośnica Gliwice, liderująca Bochnia, Komon Kobierzyce i A Z S U Ł Ś Katowice. Natomiast remisem cztery do czterech zakończyło się spotkanie A Z S U Ł E K Kraków z zespołem z Nowin.
Tak na chwilę obecną przedstawia się sytuacja w tabeli Grupy Południowej pierwszej Ligi Futsalu.
B S F A B J Bochnia z sumą pięćdziesięciu siedmiu punktów może być pewna awansu. Za nią na pozycji wicelidera A Z S U Ś Katowice. W strefie spadku wciąż Komon Kobierzyce i G K S Nowiny, zaś Luxiona plasuje się na tę chwilę na dziewiątej pozycji. Jeżeli Dziki chcą zająć bezpieczną lokatę na koniec sezonu, muszą zachować chłodne głowy.
Na dzisiaj to już komplet informacji ze świata naszych futsalistów. Niebawem kolejny odcinek Dzikiego Magazynu. Do zobaczenia.